Szczęść Boże. E, zazwyczaj nagrania rozpoczynają się pustą kartką. Tym razem kartka już jest troszkę zapisana, bo nagrałem kawałek filmu i nastąpiła e, mała katastrofa. Telefon spadł mi ze statywu, a nie chce mi się od nowa tego wszystkiego pisać, więc e, opowiem, do czego te zapiski. To jest, moi drodzy, zadanie pierwsze, strona sto dziewięćdziesiąt dziewięć w podręczniku. Polecenie: wykres funkcji f, przesuń o wektor u, następnie podaj wzór otrzymanej funkcji oraz jej przedziały monotoniczności. Ja wektor u zdążyłem już przechrzcić na wektor v. I od czego zacząłem? Przepisałem wzór funkcji f, zapisałem wektor. No i kolejny krok, no to pierwsza część polecenia, to znaczy zapisać wzór funkcji po przesunięciu. Zobaczcie. Ogólnie znowu, tak jak mówiłem to na lekcjach, tak będzie wyglądała ogólna formuła przy przesunięciu o wektor minus dwa i minus jedna druga. Dlaczego? Dlatego, że pierwsza współrzędna wektora zawsze wskakuje do nawiasu ze znakiem przeciwnym, druga współrzędna zostaje bez zmian. I co się dzieje dalej? Zobaczcie, podmieniam we wzorze x na x plus dwa, współczynnik oczywiście zostaje. Zamiast x teraz x plus dwa podnoszę do kwadratu i na końcu odejmuję jedną drugą. No i teraz, moi drodzy, omówimy sobie własności tej funkcji. Tutaj narysowałem taki prowizoryczny układ równań. Zwróćcie uwagę, że nie dbałem za bardzo o jednostkę. Natomiast co jest dla mnie najistotniejsze? Żeby zaznaczyć wierzchołek i zaznaczyć kierunek ramion. W następnym przykładzie, słuchajcie, spróbuję Wam pokazać, że można się z tym uporać całkowicie bez układu współrzędnych. Tak jak pokazywałem na lekcji, kierunek wystarczy i podpisanie wierzchołka. Zwróćcie uwagę, podkreśliłem jedną drugą, bo ona jest współczynnikiem przy kwadracie. Decyduje o kierunku ramion, on jest do góry. I przepisałem, zwróćcie uwagę, współrzędne wektora z literą W, co to znaczy wierzchołek mam teraz w tym miejscu, bo tak jak Wam mówiłem, wierzchołek zawsze przejmuje współrzędne z wektora. Ok, i popatrzcie, zapisałem przedziały monotoniczności. Przypominam, przedziały monotoniczności podajemy ze względu na argumenty, moi drodzy. Nas nie interesuje, że ta funkcja, e, że wartości tej funkcji maleją od minus nieskończoności i maleją do minus połówki. Nie, bo to nas nie interesuje. Nas interesuje, na jakim obszarze to malenie występuje.
Dzisiaj w A-klasie użyłem takiego porównania. Myślę, że warto je przypomnieć pozostałym. Proszę Państwa, jeżeli na przykład podajemy liczbę dni deszczowych w danym miesiącu, to nas nie interesuje, ile w danym dniu spadło deszczu, tylko grunt, że ten deszcz w ogóle padał, prawda? Albo jeżeli podajemy okresy bezdeszczowe, na przykład na pustyniach, to nas, no właśnie, interesuje, ile tych dni było, prawda? A nie jeszcze dodatkowo, jaka tam była temperatura w czasie tej suszy. No to mniej więcej to porównanie tak wygląda. Podajemy argumenty, moi drodzy. Więc zobaczcie, ta funkcja maleje od minus nieskończoności do minus dwójki. Czyli idąc od minus nieskończoności będziecie obserwować cały czas opadanie wartości funkcji. W minus dwójce zobaczycie, oho, zatrzymało się opadanie funkcji, zaczyna się jej wznoszenie, wzrost wartości, czyli funkcja rośnie od minus dwa do plus nieskończoności. Przypominam, że miejsce, w którym monotoniczność się zmienia, domykamy zarówno dla obszaru funkcji malejącej, jak i obszaru funkcji rosnącej. Dobra, no i proszę Państwa, jeszcze dodatkowy będzie bonusik. Na czym bonusik polega? Na zbiorze wartości. Zbiór wartości tej funkcji, proszę Państwa, to od wierzchołka do plus nieskończoności, czyli w naszym wypadku od jego y-owej współrzędnej. Dlaczego y-owa? Mówiłem to, ale powtórzę jeszcze raz. Dlatego, że to y-owa współrzędna wierzchołka jest jego wartością. Natomiast x-owa współrzędna wierzchołka wyznacza granicę przedziałów monotoniczności. Moi drodzy, jeżeli będzie zapotrzebowanie na podanie takich ogólnych y, przedziałów na literkach, bo ktoś na przykład y, woli uczyć się w ten sposób, woli zapamiętać jakąś ogólną regułę, proszę mnie o tym poinformować, czy w czasie lekcji, czy w wiadomości prywatnej przygotuję takie nagranie. I kolejny, proszę Państwa, bonusik, którego w poleceniu nie wymagają od nas, to równanie osi symetrii. Oś symetrii to prosta o równaniu x równa się minus dwa. Bo proszę Państwa, oś symetrii przechodzi przez wierzchołek i jest zawsze prostopadła do osi x-ów. Czyli mamy x równa się minus dwa. Ok.
No i teraz, proszę Państwa, jeszcze będzie jeden bonusik do tego zadania. Pozwólcie, że przesunę kartkę. Mam nadzieję, że tamto już zdążyliście przepisać. Pokażę, co by się stało, gdybyśmy mieli funkcję na przykład minus dwa x kwadrat i przesunęlibyśmy ją o wektor p o współrzędnych minus dwa pierwiastki z pięciu i pi podzielić na pół. Wyobrażam sobie to przerażenie w Waszych oczach, gdy zobaczyliście taki cudowny wektor. Moi drodzy, nie ma się tutaj czego bać. Dlaczego? Dlatego, że to będzie nasz nowy wierzchołek. I teraz zobaczcie, gdyby chodziło tylko o własności tej funkcji, to nawet wzór nam nie będzie potrzebny. Dlaczego? Dlatego, że z tego współczynnika ustalicie sobie kierunek ramion, a tu macie wierzchołek. To jest to samo co wektor. Przepraszam, nie złapało w kadrze. Pozwolicie, że delikatnie nasunę. Nie, nie widzę zawsze na bieżąco tego, co się nagrywa, więc <clears throat> przepraszam za takie usterki. I teraz popatrzcie. Naszkicuję ten, tę parabolę, wierzchołek i kierunek ramion, proszę Państwa. Zobaczcie, nie potrzebuję układów współrzędnych. Grunt, że tu mam minus dwa pierwiastek z pięciu pi drugich. I teraz, proszę Państwa, jaki będzie zbiór wartości tej funkcji? Zbiór wartości w przypadku funkcji kwadratowej to albo od minus nieskończoności do wierzchołka, albo od wierzchołka do plus nieskończoności. Do wierzchołka to znaczy do której współrzędnej? Do tej, która jest wartością, czyli do y-owej. Więc tutaj zbiorem wartości będzie przedział minus nieskończoność do pi na pół. Domykamy. Proszę Państwa, ile to pi na pół wynosi? No bierzemy przybliżenie, jakie tam chcemy, trzy czternaście. Natomiast z matematycznego punktu widzenia zostawiamy taki zapis. Pamiętajcie, jeżeli Was o to nikt nie prosi, nie przybliżajcie.
Ok, przedziały monotoniczności. Funkcja najpierw tym razem rośnie, bo ramiona ma do dołu i teraz wyobrażamy sobie, że spacerujemy po osi x-ów, po osi poziomej i idąc od minus nieskończoności będziemy obserwować wzrastanie wartości i to będziemy obserwować do tego miejsca. A to miejsce x-ową współrzędną ma minus dwa pierwiastki z pięciu. To jest, proszę Państwa, x. Czyli funkcja rośnie od minus nieskończoności do minus dwa pierwiastek z pięciu. Pokażę Wam nowy fajny zapis. Można x czasami, jak się zapomni, zapisać z drugiej strony. Czego oczywiście na razie jeszcze nie widać na nagraniu, ale na chwilkę nagnę zeszycik. Proszę zobaczyć. Wyobraźcie sobie, że to też jest poprawne. Dobra, postaram się już nie wychodzić za kadr. No niestety stojaczek mam taki, że nie mogę za bardzo tak manewrować, ale postaram się to naprawić. I funkcja maleje i znowu spaceruję sobie po osi x-ów. W tym momencie, w tym miejscu, czyli w x równym minus dwa pierwiastki z pięciu, zacznę obserwować opadanie wartości, czyli przedział domknięty od minus dwa pierwiastek z pięciu do plus nieskończoności. Jaka będzie oś symetrii tym razem? Możecie się zabawić, dać sobie w tym momencie pauzę i odpowiedzieć na pytanie. I jeśli udzieliliście odpowiedzi, że to będzie prosta o równaniu minus dwa pierwiastki z pięciu, macie rację. Dobra, w tym nagraniu to wszystko. W następnym kolejne zadania.